Centrum Kultury w Kamiennej Górze dzięki Fundacji ORLEN DLA POMORZA przy wsparciu miasta Kamienna Góra realizuje projekt mający na celu doposażenie pracowni tej instytucji. My gościmy w sali komputerowej i rozmawiamy z dyrektorem Piotrem Słowińskim. Znajdujemy się przy drukarce 3D. Wytłumacz, Piotrze, dlaczego.
To jest element, część naszego projektu Pracownie spod wody. Projektu, który wsparł finansowo darczyńca, czyli Fundacja ORLEN DLA POMORZA. Po powodzi w zeszłym roku część naszych pomieszczeń zwyczajnie była zalana i to zalana solidnie, prawie metrową warstwą wody. Po wypompowaniu zrobiliśmy porządek w podziemnej części i tam tworzymy zaplecze dla naszych pracowni. Ale żeby nie było tak tylko, że tworzymy samo zaplecze, to się dozbrajamy w sprzęt. Dzięki wsparciu darczyńcy, dzięki wsparciu Fundacji ORLEN DLA POMORZA realizujemy projekt Pracownie spod wody, a to będą trzy pracownie, czyli pracownia ceramiczna. Ci z Państwa, którzy śledzą media społecznościowe albo kanał Zetki, to wiedzą, że zajęcia ceramiczne u nas już trwają, fajnie rozpędzone, są grupy, które spotykają się, lepią, naprawiają, poprawiają, szkliwią i zaplecze techniczne tej pracowni będzie w dawnym klubie muzycznym, w którym powstaje piecownia, jest to w tej chwili realizowane. Remontujemy te pomieszczenia, montujemy instalacje, montujemy siłę, będzie tam piec duży i mały piec, który mieliśmy do tej pory, więc dwa piece i piecownia. Staną tam magazyny, regały, stoły warsztatowe, będzie podciągnięta siła pod te stoły, żeby można było podłączać różnego rodzaju urządzenia, ale też zwykłe 230 V też. To jest zaplecze pracowni, w której będziemy sobie wytwarzać, przytwarzać niektóre rzeczy, ciąć szkło, bo nie powiedziałem, ale ruszamy z pracownią szklarską, z pracownią ZPT, czyli z pracownią techniczną i z pracownią ceramiczną już taką rozpędzoną z dużym piecem, bo dzisiaj możemy tylko niektóre formy robić, wykonywać, bo mamy mały piec, a będziemy mieli duży, który już jest gotowy. Wybraliśmy wykonawcę, ten piec trafi i do listopada, do końca listopada musimy to wszystko zrealizować, to wszystko stanie.
I pełną parą ruszy. Ale wiadomo, że techniczne zaplecze to jedno, bo w tych piecach ceramicznych, gigantycznych, dużych, może nie gigantycznych, będziemy też topić szkło. To się nazywa fusing, kiedy topi się różne kolory szkła, tworzy się z nich nowe przedmioty, miseczki, łyżeczki, talerze, dekoracje. I ta pracownia szklarska będzie nie tylko fusingowa, tu również witraż, również mozaika szklana, biżuteria szklana, przeróżne pomysły. I tu już od 6 listopada zaczynamy nabór do pracowni szklarskiej. Poprowadzi ją pani Beata Grzesiak, artystka, szklarz, mistrzyni fusingu. Bardzo precyzyjny umysł, bo to ekonomistka również z wykształcenia, a więc bardzo łebski człowiek, która myślę poprowadzi, to jest z niej tona entuzjazmu. A ta drukarka 3D, o której zaczęliśmy, to jest techniczne zaplecze naszych pracowni. Wyobraźmy sobie, że potrzeba zrobić detal do pracowni ceramicznej, tak? Więc robimy w negatywie ten detal i mamy formę, w której możemy już ceramikę odciskać, wytapiać kafle na przykład z jakimś zdobieniem naszym unikalnym. Możemy wykonać pewnego rodzaju uchwyty do szkła, które będą uzupełniać się z tym, co wykonamy w pracowni i tak dalej, i tak dalej. Więc nowoczesne narzędzia, pracownie spod wody, które wychodzą i dzięki temu możemy pochwalić się, jak fajne rzeczy powstają w Centrum Kultury. Pracownie spod wody ORLEN dla Pomorza, Fundacja ORLEN dla Pomorza. Realizujemy ten projekt ze wsparciem finansowym darczyńcy.
Porozmawiajmy może o finansach. Ile dostaniecie środków z tej fundacji, o której rozmawiamy?
No już nie dostaniecie, dostaliśmy. To jest prawie 150 tysięcy, ponad 140 tysięcy złotych, które możemy wydać na przygotowanie naszych pracowni. Oczywiście jest też wkład własny nasz finansowy Centrum Kultury, bo no, materiały na przykład do pracowni kupujemy za własne pieniądze, bo to nie jest tak, że ktoś daje i mówi, klepie po plecach i mówi macie, macie, róbcie, tylko fajnie jest pokazać, że się samemu tak naprawdę tego chce, a więc, że się wykłada własne pieniądze po to, żeby to zadziałało pełną parą. I również tutaj ze wsparciem finansowym miasta Kamienna Góra, radnych, Rady Miasta Kamienna Góra, pana burmistrza, no musieliśmy wyremontować to dobre słowo, te zalane pomieszczenia w dawnym klubie muzycznym. No po prostu tam wymagało to już interwencji. Realizujemy to teraz, więc tam będzie piecownia. To nie będzie tak, że tam będziemy schodzić na zajęcia, na warsztaty, bo te pomieszczenia słabo się do tego nadają, ale będzie można znieść swoje rzeczy do pieca, ustawić, będą regały, na których będzie schła ceramika, będzie przestrzeń magazynowa i zaplecze techniczne, no po prostu coś, co jest absolutnie potrzebne, sądzę, w każdym domu kultury. Trzecia pracownia, z którą ruszymy, to zajęcia praktyczno-techniczne, ZPT. Będziemy robić karmniki, budki dla nietoperzy, budki dla ptaków, Gadżety, na przykład doniczki drewniane do domu albo osłony na doniczki, żeby wyglądały, parapety komuś pomożemy zrobić. Generalnie chcemy w takie, no, przypomnieć techniki, które były dawniej, ale też pokazać, że to się nic nie zestarzało, że fachowiec, który potrafi wyszlifować kawałek drewna, wywiercić nim dziurę, zabić flek, założyć wkręt i go zamaskować, to jest ceniony fachowiec i tych umiejętności będziemy się nabywać w Centrum Kultury w Kamiennej Górze.
Pieniądze, one głównie służą do tego, aby wyremontować dane pomieszczenia i je doposażyć?
Darczyńca przekazał pieniądze przede wszystkim na wyposażenie, ale także na drobne narzędzia, bo przecież jak mamy zajęcia takie praktyczne, no to mamy tam, nie wiem, piła potrzebna jest, ale wcześniej musimy mieć pilarkę, żeby wyciąć deski na mniej więcej wymiar, żeby ci, którzy przyjdą na zajęcia, nie pracowali na 4-metrowych deskach, nie? Tylko dostaną po pół metra, przytną sobie, zrobią sobie karmnik, powiedzmy. I tak dalej, i tak dalej. Więc całe to zaplecze techniczne to są pieniądze od darczyńcy. Reszta to my i miasto Kamienna Góra. To nasze staranie po to, żeby trzy fajne pracownie pełną parą mogły ruszyć. Ceramiczna, techniczna i szklarska.